Cześć, witajcie! <laughs> Zdziwieni? Ja też byłem zdziwiony, jak zadzwonił do mnie Rafał i powiedział: słuchaj, chcesz zobaczyć ośrodki narciarskie z lotu ptaka? No czemu nie? Dzięki firmie Helipoland mam przyjemność pokazania Wam i samemu zobaczenia ośrodków narciarskich z innej perspektywy, z góry, sprawdzenia warunków narciarskich, tego jak to wygląda w tej zimowej krasie, a jest przepięknie, wczoraj byłem przecież na skiturach na Szyndzielni, jak to wygląda i będę mógł Wam to pokazać. Także zapraszam na kolejnego vloga.
Bielsko Radio Sierra Papa Tango Oscar, Sierra Papa Hotel Kilo Romeo spod hangaru Helipoland z podlotem do dwa zero dziewięć do dwa siedem i po starcie odejście w kierunku Szczyrku.
Za ten, za ten tutaj, yy, za to i ciągniemy. Ja, ja za to. Dobra, idziemy. Jeszcze chwilę. Tak, latało.
Bielsko Radio Sierra Papa Tango Oscar, Sierra Papa Hotel Kilo Romeo spod hangaru Helipoland z podlotem do dwa zero dziewięć do dwa siedem i po starcie odejście w kierunku Szczyrku. Gotowy?
Gotowy, to lecimy. Musimy sprawdzić, jakie warunki na stokach narciarskich w Beskidach.
Tak jest. Ile jest ludzi?
Tak.
Lecimy sam z Bielskiem, żeby zobaczył pierwszy.
W tym momencie zbliżamy się nad górę Żar. U góry widać zbiornik szczyt, elektrowni szczytowo-pompowej. No i oczywiście stok narciarski. Widać dokładnie w środku jest teraz kolejka, która tutaj została przewieziona z Gubałówki, bo przypomnę, że stok należy do P K L-u, do Polskich Kolei Linowych. O, teraz ładnie widać mijankę. Warunki cudowne, słońce i zero ludzi z tego co widzę. Na dole parę, paręnaście samochodów na parkingu i to wszystko. Patrzcie, w oddali teraz widać Babią Górę, Pilsko, a między tymi dwoma szczytami e, widać Tatry. Dzisiaj pogoda tutaj, ten smog jest troszeczkę tam mgiełka podniesiona, ale mimo wszystko tak dokładnie teraz na środku widzicie Tatry.
Także oddalamy się już od Międzybrodzia, oddalamy się od ośrodka narciarskiego na górze Żar. Jeszcze spojrzenie na Jezioro Żywieckie, a przed nami kolejny ośrodek narciarski. Tam w chmurach daleko widać szczyt Skrzycznego. Dolatujemy, tak jak widzicie, już nad Skrzyczne. Przed nami e, u moich stóp doliny i wylot z Pisu. E, widać też Orczyk i dolatujemy już nad Jaworzynę. A w tym miejscu mamy Jaworzynę i sześcioosobową, sześcio czy czwórka tu jest? <laughs> Już nie pamiętam. Osobową kolej na szczyt Skrzycznego. E, Widać też kolejne trasy, warunki. No jest nawet trochę osób, popatrzcie, tu na dole jest nawet troszeczkę osób. Ci, co dzisiaj przyjechali, na pewno nie żałują. Ja przed przy, przylotem tutaj rozmawiałem z osobą ze Szczyrku i mówiła mi, przekazała mi ta osoba, że korek był aż od Buszkowic, od pierwszego ronda, prawie tam przy stacji benzynowej, więc niesamowicie, niesamowite jest zapotrzebowanie na narciarstwo w tym okresie, a ja wam mogę pokazać, jak to wygląda z innej perspektywy. No coś niesamowitego. Kończymy już przelot nad Skrzycznym i teraz udajemy się w kierunku Beskid Sport Areny. Przypomnę, że Beskid Sport Arena, e, Skrzyczne i o, oczywiście Szczyrk Mountain Resort. Wszystkie są na jednym karnecie narciarskim. Osoby, które tutaj przejadą, nie muszą... O, przerwę na chwilę, bo po lewej stronie e, Bieńkula, Czyrna, czerwona jedyn-, niebieska jedynka, bo ona już jest teraz niebieska, e, przepraszam, trójka, a czerwona jedynka. Oczywiście, jeżeli chodzi o Bieńkulę, to, to czarna trasa. E, wracając do skipasu, to mamy jeden karnet, który obowiązuje we wszystkich tych trzech ośrodkach narciarskich. A teraz przelatujemy nad Beskid Sport Areną. Przed nami te, widzicie elegancko trasy, warunki, no co wam powiedzieć, sztos. Czarna trasa też czynna, czerwona, niebieska, wszystkie te trasy są pootwierane. Z lewej strony widok na Klimczok. Tutaj wczoraj kręciłem się na skiturach. Co prawda na Klimczok nie dotarłem, ale skończyłem swoją podróż na Szyndzielni.
Przypomnę Wam, że w planach jest coś takiego, tutaj patrząc od tej strony, przy Skalitym ma powstać gondola, która tędy przez góry będzie łączyć duży parking, jaki tam powstanie, ze szczytem Skrzycznego. Także być może, być może za kilka lat czy kilkanaście doczekamy. Na dole hotel Meta, dolna stacja kolei, a my już lecimy wprost nad Szczyrkowski Ośrodek Narciarski. Szczyrk Mountain Resort, bo to Szczyrk Mountain Resort, bo ktoś mnie kiedyś poprawił, że nie mówi się mountain, tylko mountain. W sumie słusznie. Teraz widzicie gondolę, dolny parking. O, ho, ho. No powiem Wam, że jest kolejka i to spora. Parki-, parkingi obydwa pełne. Cudowny widok na trasy, w dole gondola. Trójeczka z dużą ilością osób. Przed nami hala skrzyczeńska. Teraz jesteśmy dokładnie nad trójką. E, w okolicy restauracji Kuflonka dosyć sporo osób. E, kolejka do kanapy na Zbójnicką Kopę. Wspaniale widać Zbójnicką Kopę, po lewej stronie Skrzyczne, a na wprost, teraz już odlatujemy, widać małe Skrzyczne. A my już zlatujemy w kierunku Stoliska. Tutaj jeszcze spojrzenie na trasy, na czwóreczkę w kierunku Stoliska. Osoby, które przyjechały dzisiaj, to o, ho, ho, ale popatrzcie, nie wiem, czy to będzie widać dokładnie, ja spróbuję wam na filmie potem zrobić zbliżenie, ale jakie zainteresowanie jest. <laughs> Teraz przelatujemy nad Gol- Golgotą. Niebieska kanapa sześcioosobowa na Juliany i nadlatujemy nad Biały Krzyż. Tutaj też sporo osób. Działają oba orczyki. Na parkingu, a jest jeszcze trochę miejsca, jeżeli ktoś by tu przyjechał stawiać pierwsze kroki, to jak najbardziej. Także przelecieliśmy już nad przełęczą Salmopol i powoli wlatujemy nad tereny położone nad Wisłą. Wlecimy od strony Wisły Malinki, a przede mną dokładnie a, bohater, ośrodek, który był bohaterem ostatniego mojego vloga, czyli ośrodek narciarski Cieńków. Tych wszystkich, którzy jeszcze nie oglądali tego vloga, serdecznie zapraszam. Gdzieś tu będzie u góry link do e, te, tego filmu.
Ośrodek zasługujący na uwagę dla tych wszystkich, którzy a, chcą troszeczkę podszkolić swoją technikę. Trasa, ta główna trasa jedynka, którą teraz widzicie, bardzo urozmaicona. Na początku stromo, potem wypłaszczenie, znowu stromo, można podoskonalić technikę. Teraz w całej krasie widzicie ośrodek narciarski Cieńków. Po lewej stronie widać tak mniej więcej tutaj trasę numer pięć, która widzę, że już ktoś tam jeździ, ale nie wiem, czy jest otwa- oficjalnie otwarta, czy tylko po prostu ludzie chcą przejechać się tą trasą. Bardzo ciekawa objazdówka, najdłuższa trasa tutaj w tym ośrodku. Popatrzmy, parking no nie jest wcale tak pełny. Ilość osób do krzesła jest umiarkowana, także myślę, że dzisiaj ktoś, kto przyjechał na Cieńków, naprawdę bardzo dużo zyskał. Robimy zwrot. Tutaj jeszcze zobaczymy, jak wygląda dolna stacja. Z tyłu już nam się wyłania ośrodek narciarski Klepki. Tam też sporo osób jeździ. Fantastycznie. I teraz nadlatujemy nad Nową Osadę. No, miejsca parkingowe jeszcze by się znalazły na, na Nowej Osadzie. Ruch umiarkowany, warunki genialne. Dolatujemy teraz już nad centrum e, Wisły. Wspaniały widok na ośrodek narciarski Skolnity. No rewelacja. Pamiętam, że ostatnio jak tu byłem, jak rozmawiałem z właścicielem, to pytałem się, skąd takie ładne zdjęcia robią i opowiadał mi właśnie, że tutaj przechodzą na prawą stronę, którą teraz wam pokazuję, i z tych zboczy, z tych górek robią zdjęcia. A ja teraz mogę zrobić rewelacyjne zdjęcia, których każdy będzie mi <laughs> zazdrościł. Dzisiaj mało skromny jestem, ale jestem tak, słuchajcie, podjarany tym lotem, pogodą, no, no wszystko po prostu jest idealnie. Teraz wlatujemy już do Wisły Jawornik. Po prawej stronie tutaj jest, yy, tutaj jest hotel Stok i stok należący do hotelu Stok, który się nazywa Stok. Trochę namieszałem, ale tak to poprawnie wszystko się nazywa. Także kolejny ośrodek narciarski, który mijamy, a skręcając delikatnie w lewo, już na horyzoncie widać Soszów. Jeden z największych, albo chyba największy tutaj e, ośrodek narciarski w Dolinie Ustronia i Wisły. Widać też już krzesło, widać główne trasy, wspaniale się prezentują. Po prawej stronie tam gdzieś z boku jeszcze widzę, ale to później będzie widać dokładnie, e, Czantoria.
Tutaj pod nami ośrodek narciarski, który już swoją e, świetność ma za sobą. Tutaj był taki kiedyś. Już nawet nie widzę, nie, orczyk też już jest rozebrany, jakiś słup tylko na dole został, a my skupmy się teraz na Soszowie. Jest trochę aut, ale ruch do krzesła niespecjalnie duży. Można dzisiaj się naprawdę wyjeździć i co ciekawe, otwarce widzę, że są wszystkie trasy, czyli można wyjechać do góry krzesłem, następnie orczykiem na sam szczyt i zjechać dookoła na dół. To już jest kawał jazdy, najdłuższa chyba trasa tutaj w Wiśle. Muszę potem sprawdzić, na dole Wam napiszę, ile ta trasa ma długości z samej góry na sam dół do dolnej stacji krzesła. No i teraz już jesteśmy nad szczytem Stożka, schronisko pode mną, a górna stacja e, krzesła i główna czarna trasa. Ośrodek narciarski na Stożku uwielbiany jest przez osoby, które po pierwsze lubią trochę spokoju, bo tutaj nie ma nigdy specjalnych tłumów, a dwa, no lubią trasy dosyć strome. Główna trasa na Stożku czarna. Tutaj mamy jeszcze wariant objazdowy. Trasa bardzo, bardzo wymagająca. A jak widzicie, no warunki w górach są obłędne, widoczność jest wspaniała. Na drugim planie to już Czechy. Tam też są ośrodki narciarskie za górką. Jakbyśmy przelecieli tą górę, to już Trzyniec, po prawej stronie czeski Cieszyn. A my lecimy tutaj w kierunku, będziemy jeszcze mijać po lewej stronie Soszów. Przed nami w tym miejscu Czantoria. No tak, jesteśmy dokładnie nad Skolnitym teraz. Widzę na dole zbiornik. Próbuję Wam pokazać, tak. To jakieś trzy vlogi do tyłu byłem tutaj i będę tutaj w sobotę i w niedzielę, albo w sobotę, albo w niedzielę tak naprawdę, bo będzie tutaj Snow Expo na śniegu, będzie można przetestować e, praktycznie narty większości producentów. Także jeżeli byście chcieli przetestować narty, a być może ktoś by chciał się ze mną spotkać, to zapraszam. Jeszcze dokładnie śledźcie mój profil na Instagramie i na Facebooku, bo tam na pewno będzie ta informacja, w który dzień będę. Po lewej stronie Czantoria, mała i duża Czantoria. O, już nam się odsłaniają trasy zjazdowe. Czantoria to taki troszeczkę zapomniany i, e, i mało doceniany ośrodek narciarski, natomiast trasa tutaj główna jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawa, długa, dosyć wymagająca, a bardzo często po prostu przejeżdżamy, pchając się dalej w centrum Wisły czy w kierunku e, Istebnej.
W oddali po lewej Soszów. Ja oczywiście przed wylotem troszeczkę posznupałem po internecie, popatrzyłem, jak wygląda możliwość odbycia takiej wycieczki, jak ja dzisiaj odbywam, przelatuję. I jest taka możliwość. Helipoland oferuje tego typu możliwości, odpłatnie oczywiście. I jeszcze te, teraz, okej, przy okazji, to nie jest vlog sponsorowany. Nikt mi za to nie zapłacił, że, że, żebym o tym mówił, żeby nie było jakichś dziwnych sugestii. Po prostu uprzejmość Rafała, który zaprosił mnie, yy, który zaprosił mnie na lot, a ja chcę się po prostu w ten sposób odwdzięczyć. I jeszcze dolatujemy nad ostatni dzisiaj ośrodek narciarski z tej strony Beskidów, ciśnięty tutaj w góry. Przypuszczam, że wielu z Was nie wie nawet, że taki ośrodek istnieje na a, zboczach Czantorii, tyłu Czantorii, schowany, z kanapą, a jakże. Dojazd jest tutaj prawdziwą przygodą, szczególnie jak są opady śniegu duże. Mi-, minięcie się w tej wąskiej dolinie, na wąskiej drodze czasami jest dosyć e, wesołe i dostarczające dreszczyk emocji. Tutaj też widzę, że narciarze dotarli, jest sporo osób, ale tłumów nie ma. Tak jak widzicie o ekspozycji północno-wschodniej, więc warunki narciarskie tutaj są dobre. Tutaj ten śnieg się trzyma dosyć długo. Specyficzny mikroklimat też sprawia, że możemy tutaj długo cieszyć się dobrymi warunkami narciarskimi. To, co widzicie teraz na ekranie, to Dolina Leśni-, Leśnicy, e, boczna dolina od Brennej i tutaj jest dokładnie pode mną ośrodek Świniorka. Coś tam jest, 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 działa ośrodek. Widzę, że na Orczyku jeżdżą ludzie, na trasie też jest parę osób, także działa. Natomiast przede mną, jeszcze kawałek dalej, za górką, a, będzie ośrodek narciarski węgierski, który jest niestety nieczynny i, no i czeka na lepsze czasy. Czeka na to, żeby zieloni specjalnie nie zaczęli, nie, nie przeszkadzali i żeby można było to zrobić ośrodek narciarski z prawdziwego zdarzenia. Myślę, że dla Brennej to jest olbrzymia szansa, żeby się rozwinąć, a być może w przyszłości połączyć ze Szczyrkiem narciarsko. Teraz macie Świniorkę w całej okazałości. Puściutko, kilka samochodów na parkingu.
Widzę, że chodzi tylko jeden orczyk, bo gdzieś tu chyba był drugi jeszcze, z tego co pamiętam. Wiem, że kiedyś były plany tutaj, żeby postawić krzesło, no ale, ale na tym skończę komentarz. Tak. Moi drodzy, ja już kończę swoją podróż tego sezonu. <laughs> Zbliżamy się do lotniska, będziemy podchodzić do lądowania. Bardzo Wam dziękuję. Pytanie do Was takie, czy Wam się podobało? Czy chcecie zobaczyć inne ośrodki narciarskie z góry? Jeżeli tak, to powiedzcie. Jest taka szansa. Także dziękuję, pozdrawiam i do następnego vloga.
Bielska, Sierra Papa Hotel Kilo Romeo, prosta do dwa siedem i lądowanie pod hangarem helipadu.